Wula będzie wybijał. Grabiec ma po prawej stronie Gruchałę. Gruchała, czy będzie strzelał? Tak, pierwszy strzał, bardzo ładny strzał w środek bramki, ale... I tutaj znowu kolejna strata, jest szansa. Szczepański pięknie wycofał do Gruchały, Gruchała strzela, ale nie, ale przejęła drużyna nie przez środek, idzie środkiem, piękna indywidualna akcja Świerada. Wycofuje do Rymarskiego, pierwszy strzał drużyny, nie przez środek, ale środek, Świerad. Świerad, czy zobaczy na lewej stronie Popławskiego? Popławski oddaje strzał, na pewno chce się zrehabilitować do gałki. Walka w bocznym sektorze boiska. Rusza Świerad, Świerad sam na sam i blisko obok lewego słupka drużyny Sparty i rozpoczynają, ale fatalny błąd i ponownie nie można grać. Idealna sytuacja na wyrównanie dla nie przez środek. Teraz i czy będzie, ale znowu ponownie Dudzik dobija. Środek. Teraz i czy będzie, ale znowu ponownie Dudzik dobija i nie ma obok bramki. No naprawdę rzeczywiście dobrą akcję, ale rozpoczną od autu Świerad. Pięknie zagrał ładnie tutaj Wuliczkę, ale ładnie co kolejna znowu w meczu jest naprawdę godna uwagi. Nie oszczędzają się, nikt nie odstawia nogi. Widać, że naprawdę mecz na szczycie. Rafał Gruchała, nie piłkarskiego futsalu. Jakieś tu nieporozumienie, wychodzą z drużyna, nie przez środek Świerad i jest gol, jest wyrównanie. Piękna, piękna indywidualna. Będzie próbował chyba uderzać, tak się wydaje, Świerad. Czy jednak będzie zagrywał Świerad? A uderza, bardzo ładny, mocny, piękny. Będzie próbował chyba uderzać, tak się wydaje, Świerad. Czy jednak będzie zagrywał Świerad? A uderza, bardzo ładny, mocny, piękny. Tutaj coś spiera się z sędzią, musi uważać, bo na koncie swoją żółtą kartkę. Druga żółta kartka, wiemy czym by się... Indywidualnie Gruchała, bardzo ładny, stara się coś po prostu udowodnić, ale musi troszeczkę opanować się, gdyż druga żółta kartka, wiemy czym grozi. A strata takiego teraz Krzysiek Grabiec, bardzo ładny strzał, nie brakował. Ponownie drużyna nie przez środek. Świerad, Świerad, Świerad i czy będzie gol? Ale się wydawało pięknie tutaj. Pytel. Teraz już mamy przy piłce Rymarskiego. Rymarski, przed nim Krzysiek Grabiec. Rymarski oddaje strzał, no bardzo zaskakujący przede wszystkim 1-1. Drużyna nie przez środek rozpoczyna. Miłosz do Świerada.
Indywidualnie Świerad będzie oddał strzał i wypluł piłkę Gapytel, ale ponownie Pułaski, Krzysiek Grabiec. Oj, tu niebezpiecznie, oby się nic nie stało. Szczepański do Gruchały, Gruchała będzie strzelał i jest gol! Nogę Pytel był tam blisko dobitki. No, okres rzeczywiście dominacji drużyny Nie Przez Środek. Przycisnęli troszeczkę drużyny Spartę Kraków. Rafał Gruchała. Teraz no, wydaje się, że był chyba faulowany, ale naprawdę wydaje się, że uzasadniony. Szczepański. Szczepański. Obok Miłosz, ale przejął piłkę Rymarski. Rymarski oddaje strzał Rymarski. Jest piękne uderzenie. Kawula. Kawula. Szczepański, Kawula, Kawula i piękna, ale i cudownie, naprawdę. No. Teterycza, no pięknie, naprawdę, już właściwie jak leżał, ręce wystawił, no naprawdę, no śliczna, cudowna to była obrona, bardzo, ale gapiostwo. 3-2 dla drużyny Sparty Kraków. Nie przez środek, a dokładnie to był Rymarski. Strzelec bramki niecelnie, nieporozumienie tutaj z Grabcem i drużyna Nie Przez Środek, Grabiec przejął, czy zagra do Szczepańskiego? Tak, Szczepański indywidualnie, ale nie celnie. Rymarski, ale przejął Gałka. Gałka walczy z Rymarskim. Ale bardzo ładna walka o każdy centymetr boiska. Krzysiek Grabiec tutaj zagrał do Gałki. Gałka, Gałka zagra do Krzyśka, ależ indywidualna, ależ poświęcenie tak Krzysiek Grabiec do Rymarskiego. Piwowarski. Czy piłka przejmie Gruchała? Chyba tak. Ma po lewej stronie Szczepańskiego. Indywidualna. A coś tutaj się, chyba jakieś tutaj sprintera, jakim jest Gruchała. Ten już momentalnie wraca. I Szczepański przejął po fatalnej stracie. Szczepański, Szczepański i jest gol! Jest gol! Nie przystoi, ale jeszcze mają 5,5, ponad 5 minut gry. W futsalu to cała wieczność. Oni to jeszcze mogą wygrać. Gruchała. Troszeczkę na uwolnienie. Miłosz pięknie uderza, bardzo ładny, groźny strzał. Wydaje się, że... I ponownie jeszcze raz z rogu drużyna Nie Przez Środek. Rymarski do Miłosza. I tak drużyny Sparty. I jeszcze raz z rzutu rożnego Nie Przez Środek. Wycofanie do bramkarza. Teterycz i czy będzie gol? Ależ jak nie dużo brakło, żeby to Rafał przejął. Miłosz, ale Krzysiek Grabiec. I jest gol. Wycofanie do swojego bramkarza, ten trochę niecelnie i Rafał Gruchała. A piękny, mocny bardzo po starunku Teterycz i ponownie Świerad. Do Miłosza, straci piłkę Szczepański, do Gruchały. Pięknie wypuścił Rafał Gruchała Szczepańskiego, Szczepański, ależ oba. Rymarski, na lewo do Świerada, Świerad czy będzie uderzał? Tak, jest gol. Świerad strzela.